Jo, dobra. Boże, ale mam strzały. Wow. No, <laughs> kurde, trafiłem w zbiornik paliwa tego Isa. <laughs> A i tak przeszło. Witam z powrotem na kanale. W dzisiejszym odcinku przejedziemy się dwoma czołgami Panterą D i prototypem Pantery. I myślę, że warto najpierw wytłumaczyć sobie, czym się różnią te dwa czołgi, ponieważ na pierwszy rzut oka, jak weźmiemy sobie tą, ten prototyp, tą fałkę, jak zwał, tak zwał, i Panterę, no to się wydają podobne, tak? Z wyjątkiem tutaj błotników, w Panterze D mamy błotniki, w tutaj prototypie nie mamy tych błotników. Największą różnicą według mnie to pancerz przedni, wynosi on w prototypie sześćdziesiąt milimetrów, a w Panterze D osiemdziesiąt milimetrów. No i to czuć, ponieważ y, działo osiemdziesiąt pięć milimetrów ruskie y, przez przedni pancerz Pantery się nie przebije, a przez fałkę no dosyć często potrafi się przebić. Kolejną różnicą jest to prędkość. I ktoś by powiedział, co ty gadasz, jaka prędkość? Przecież prędkość maksymalna jest taka sama, pięćdziesiąt pięć i tu pięćdziesiąt pięć. Ale, ale, ale Pantera D waży o dziesięć ton więcej. Ona waży czterdzieści pięć, a tutaj prototyp trzydzieści pięć. I ta fałka o wiele szybciej się zrywa, o wiele szybciej nabiera prędkości, przyjemniej się po prostu nią jeździ. Tak samo zapomniałem powiedzieć, że pancerz wieży w fałce mamy mniejszy. Tu wynosi on sto milimetrów, a w prototypie mamy tylko osiemdziesiąt. No i różnimy się też kształtem, bo ktoś by powiedział, nie no, dwa takie same czołgi, jedynie błotniki, tak? Ale tu jak sobie zobaczymy, tu mamy jakąś drabinkę. Wieża się różni od Pantery D, ponieważ no widzicie tu takie te płyty, które tak wystają. To Pantera D tego nie ma, ona ma inny kształt, ona ma taki tu zagięte takie, a tu jest taki bardziej wydłużone. No i co, i chyba tyle. Działo mamy takie same, działa naprawdę, przyjemnie się akurat strzela, ale nie lubię grać Panterami, tak jak mówiłem, żadną Panterą nie lubię grać. Jedynie tą fałką czasami sobie wezmę, pogram, bo jest na pięć zero, a nie na pięć siedem czy pięć trzy. Czy sześć zero, bo Pantera G to ona chyba sześć zero. Tak więc ode mnie tyle dzisiaj tymi dwoma Panterami. Pierwsza runda fajnie wyszła, bo prawie niuka zrobiłem. Znaczy był, zrobiłbym, gdyby był uptier, ale nie było uptieru, tak więc po prostu fajna runda, dużo fragów. Zapraszam do oglądania. Kurde, ale ta Pantera no jest szybka, prawie sześćdziesiąt kilometrów na godzinę jadę. Mam pięćdziesiąt pięć wykręcę. Nieźle. Uuu, widziałem tam parę czołgów, ale oni mnie też.
Teciak. Widział mnie, ale nie znowu się zatrzymać. Tam na górze Sherman jakiś. Już jestem spalony. Oj, Isior. Oj, Teciak. Kurde mać. Myślałem, że to Teciak. Strzeliłem. Ślepo trochę. Oj, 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 dobra, tyle czołgów tu jedzie. Mam wsparcie, no niby mam. Nie wiem, dlaczego do mnie nie strzelał. Aż tak dobry mam kamuflaż? Nawet jak się ruszam, to mnie nie widać. Dobra, ładnie tej gry. Jeszcze ktoś tam z tyłu widziałem wyjechał za, za ten słup. Zbity mam? Nie. A, lufy nie mam. Kurde. Dobra, naprawiamy się. Kurde, dwa. O kurde, już się ten skończył? O, myślałem, że trochę dłużej ten dymny, dymny wytrzyma. Dobra, mamy w sumie działo. Na ślepo strzał. A, prawie. Dobra, muszę się przygotować tutaj na strzał do teciaka. Kurde, nie na hita. Ale chyba mu działo, no nie, nie poszedł mu działo. Nie no, poszedł. Poszedł, ale nie pisało. Dobra, ładnie. Tutaj ktoś był na pewno. Taki lobik? Nie. Dobra, ja już uciekam, bo... O dobra, nasz samolot leci. Uff, dobra. No na farcie ten, <laughs> ten strzał nie celowałem wieżę. To może być. Kurde, ja teraz dopiero się skapnąłem, że my nikogo nie mamy już na mapie. Pasowałoby zawracać. Jestem tak wolnym czołgiem. Dobra, odbijamy. Porę wymyślił do odbijania. Jeszcze jeden. Leci. Uuu, bomba. No dobra, już nie jedzie. Ale to zawieszenie zarąbiście pracuje. No, w War Thunderze fajnie to wygląda. Chyba nie ma drugiej takiej gry, gdzie tak fajnie zawieszenie widać. Czołg po prawej. Po lewej.
Powinien wyjechać mi pod lufę. Dobra. Dobra, ładnie. Jeszcze tygrys... A nie, dobra, K W dwa rozwalił? Chyba tak. Okej. Bardzo ładnie, trzy czołgi zdjęte. Za nami samolot zdjął. Fajnie, bardzo ładnie. Samolot też nieźle, osiem fragów wycisnął. Nawet dwa samoloty, jeden osiem, drugi siedem. No kurde, serio. <laughs> O nie. Skąd? Skąd dostał? Przede mną. S D K F Z na plecy mu wiedzie. Dobra. Nie patrz się w ogóle na mnie, nie wiem dlaczego. Tam ktoś. Na sto procent widziałem tam jakiś czołg. Oj nie? Nie no, jedzie. Uch, ale... No ledwo, ledwo, ale weszło. Kurde, dziesięć fragów. Niestety to nie uptier, tak więc nuka nie będzie, a już bym miał. Niestety Avenger poszedł do piachu. Wow! No, <laughs> kurde, trafiłem w zbiornik paliwa tego Isa. <laughs> A i tak przeszło. Duża pena. Oddała. Kurde, ja mam dwieście milimetrów prawie. Ja pierdziu. Przegranej takiej rundy wygraliśmy. Czołgiem, którym nie znoszę grać. jedenaście fragów. Jakby był uptier, byłby nuke. No, fajna runda, fajna. Ale mi uciekł. O, a może tego zrobię. Tak jest. Dobra, tamten... O, może tutaj wyjedzie? No dawaj. Wyjechał, tylko słaby strzał. Widzi mnie? Ale nie do mnie na szczęście.
Dobra. Tutaj ktoś do prawej, do... A, dobra, nie żyje. Wow, stąd! A, słaby strzał silnik tylko. Ale jak ja to odbiłem? Jak, gdzie on mnie trafił? dziewięćdziesiąt milimetrów działo do mnie strzelało. No, powinni ją wykończyć już. Tak jest. O, ładnie. Tiger zdjął K W jeden. Jak dwa kwełgi odjechały mi. Dobra. Może jeszcze petkę Jumbo. Od przodu przebije, będzie ciężko, ale można spróbować. Aż skontowany. Jakby przodem strzał to jeszcze. O, teraz się lepiej ustawił. Ale dalej nie. To daleko jest. No tak, to jest czterysta ponad metrów. Uuu, jaki strzał idealny. Teciak jeszcze gdzieś tutaj powinien być. A już nie. Przede mną. Coś tu po lewej. Dobrze, że Eber go rozwalił. W ogóle się na nim skupiłem. To jakieś małe działo, bo szybko strzela. No nie, to Sherman, to nie takie małe. Eber wyjeżdża. Jo, dobra. Boże, ale mam strzały. Mam lornetkę. Niechcący przełączyłem na celownik. Rzucaj ładownik. Tak, i nic nie zrobiłem, nie? Pocisk nagle wyparował. Oczywiście. Teciak. Dobra, chyba tyle. Kawuk mnie trafił. Sześć fragów. O, nie jest źle. Nie ma tragedii. Już wjechaliśmy im na spawna, tak więc chyba to tyle. <laughs> Jakie mam strzały do dupy.
Rozwali mnie? Patrzcie, nie rozwali mnie. Eh. Linia Maginota. Lecimy na C albo na B. Coś w tym stylu. Wymięcę te punkty. W ogóle fajny kamuflaż. Ale będzie M osiemnaście tam. Może złapię je? Nie, raczej nie. O, teraz. Nie. O kurde, ile ich tam jedzie. Okej. No jeszcze M osiemnaście i chyba L S E C. Wow, nie trafiłem. Nie trafiłem za to. Może jeszcze będę mógł strzelić. Nie, dobra. To się naprawiamy. Oj, nie chciałem tego. A, dobra. Trochę za nisko i tak strzeliłem. Wiecie jak. On to ma takiego farta, nie wiem. A. Dobra. No stamtąd tam jest jakiś chyba Sherman, czy coś takiego. Shermano podobne. O kurde. Jak to się stało, kurde? Wszystkie flanki przepchaliśmy. Wow, tego to nie widziałem w ogóle. No nie. Ma wystarczająco penę, żeby mnie przebić. No właśnie, ty, ale... <laughs> No jeszcze? Dobra, ale przynajmniej go zabiłem. Fińskiego teciaka. Cztery fragi, może być tym fragi, może być. Bierzemy Panterę D. Patrzcie to. Kurde. Nie widzę go. Się wydupił. No widzicie. A wystarczy, że popatrzę na niego. O, Messenger. Wystarczy, że popatrzę na niego i... A! I nie chłop. Dobra, chyba... Chyba tyle. Panterą D jednak nic nie porobię. Ale wystarczająco zrobiłem. W poprzedniej rundzie. Kurde, Messenger cicho. No nawet się nie zabiłem, kurde, dwa S jeden. Dobra, tyle.